Sid i GML już są. Papier, kamień, nożyce, 3, 2, raz. Zaczyna Sid. Dobra, wy jury są.
Dobra, dobra.
Raz, dwa, Jędrzej trzy. Będę raz. Może być. Sid zaczyna. Obrazek na ciebie.
Dobra, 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 dobra. Dobra, dobra. Dobra, ja tutaj wchodzę, niszczę ciotę. Bo to bonus BGC pokazał ci ten kołowrotek. I tak naprawdę dobra, jadę lepiej ziom, kiedy wchodzę, no to zobacz, kto tu ma dobre flow. I to jest tak, WWO jadę dzisiaj. Ty wypadasz chujowo nawet w witrynach od picia. I kiedy się wpierdalam, jadę ziomki, ty jestem dobry. GML, weź odbij. I to jest tak naprawdę, jadę nieźle. Ej. Fajeczkę? To jest tak, dobra, ja mogę ci odmulić, bo fajeczkę? Tak się pytam twojej juni i to jest tak, dobra, sprawdzaj, to jest ciota, wytrzyma tyle, co gołota.
5.
I to jest tak naprawdę, sprawdzaj chłopak, to zaraz jak cię pierdolę, będzie kurwa szybki knockout.
Zmiana. GML.
Okej. To jest Sid! Marnie tak kręci! Słucham jego, prawie jak MC. No i tutaj bez właśnie osobie, a ciebie rozpierdalam we własnej osobie! No i nie jesteś kotem przecież! Masz pecha, teraz ci Niemcio drogę przeszedł! No i wiadomo, tutaj jesteś taką pizdą ścirą, że cię zakończę zaraz tą gilotyną! No i wiadomo, że tutaj mordogram non-stop! Tygrys na ekranie, pozdro Bajorson! No i wiadomo, że tutaj jest siedział i ten tygrys zagryza dziś tego niedźwiedzia!
5.
Tam był ring, gdzie pało cię znajdę! Nie wiem, ty nie masz raczej Eye of the Tiger! No i wiadomo, że jesteś prosty tak kolarz, bo ciebie nokautuję jak ten Rocky Balboa!
Zmiana. GML, one się chyba nie gryzą, wiesz?
Yo, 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 yo. Dobra, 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 dobra. Okej. Prawie jak freestyle'owiec jadę dybka. Prawie jak WBW, finalista. I to jest tak, lepiej ujmij, GML. Prawie jak dwójki, to jest tak, okej, dobra, jadę nieźle. Mógłbym cię rozjebać, ale mi się nie chce. To jest prosto tak, jadę kurwa dzisiaj, fajnie.
Bajorson, przecież przegrałeś tą walkę i to jest tak naprawdę, jadę weź ogarnij, bo wchodzę i mam tutaj dobre mnóstwo punczy. Cały czas jadę ziom, jaki tygrys, co ty kurwa, uciekłeś z zoo? I tak naprawdę dobra, jadę tutaj fajny, ale mogę cię dziwko wziąć do klatki, to jest tak, dokładnie lepiej stary, chociaż kurwa w zoo nie tylko tam byłeś za kratami i to jest tak dokładnie kratki.
5. Zmiana.
Okej, jak się wpierdala Giemcio, wjeżdża Braga. Chcesz mnie wziąć do klatki? Nie ta waga. No i na wolnych tutaj mordo wkręcam. Ból dupy OWBW, twoje osiągnięcia. No i wiadomo, wers wjeżdża, bo takie pizdy na wolnych to ja tutaj przekreślam. Mówi, że ja dwójkę wciąż kopsam, a takie pizdy jak pi chowam na cmentarzu w Croptown. No i to jest właśnie mordo flow. Taki MCDO, żeś skąd go wziął? No i on pokazuje takie flow dla szmat, to nieporozumienie, tu powinien być raczej drop na mat. No i wiadomo, tutaj ci flow tak jebie, a ci po tym to czeka drop na glebę.
5.
No i jesteś tutaj taki rozjebie, prędzej znanym piłkarzem będzie ani Czebę.
Koniec! Ani co kurwa? To potwierdza punchline, okej.
Wiktor ani Czebę.
GML, C, C, GML. Co na to jury? GML raz. Jędrzej. Jest i jury. GML 2. Jako GML 3. GML wygrywa tę walkę. My robimy przerwę na świeże piwko, mamy rozka. Rzutnik robi przerwę na głęboki wdech. I wracamy za 5 minut. Zostały nam 3 walki do końca.